Szanowni Państwo, cel jest jasny i prosty. Wiemy, że dochodzi do niekontrolowanej masowej migracji w naszym kraju. Niestety nasi sąsiedzi, Niemcy, przerzucają nam nielegalnych migrantów. Również mamy w Białej Podlaskiej ośrodek dla uchodźców, strzeżony ośrodek dla uchodźców i z naszych informacji wynika, że tacy imigranci przybywają również do Białej Podlaskiej. Stąd Biała Podlaska musiała być na mapie tych protestów, które dzisiaj odbywają się w całej Polsce. Tutaj musimy to już zauważyć na fakt, że my w zasadzie jako państwo polskie nie mamy żadnej polityki migracyjnej. Jeśli chodzi o legalną migrację, jest nawet wskazana, tak, przy naszym tutaj demografii naszej, tak. Niestety mamy coraz mniej urodzeń, natomiast to musi być też kontrolowana legalna migracja. My nie jesteśmy przeciwni ludziom z innych krajów, którzy chcą tutaj osiedlać się, pracować, zakładać swoje rodziny. My jesteśmy przeciwni ludziom, którzy nie mają żadnych dokumentów, nie są zweryfikowani, nie wiemy, co oni robili w swoich krajach, czy nie popełniali przestępstw. Dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj i dlatego protestujemy, bo nie chcemy niekontrolowanej masowej migracji.
Chwali się ta minuta ciszy dotycząca śmierci i morderstwa w sumie mieszkanki miasta Torunia.
Torunia.
Natomiast też mój kamyczek do ogródka. Polacy czy też nacje w poszczególnych innych państwach również są takie osoby, które zabijają. Przykład ostatni pana Dudy, który później był szukany przez kilka dni po lasach. Też różnica, na czym to polega? Domyślam się, że to jest też punkt taki, na którym można jednak zbić pewnego rodzaju kapitał polityczny, ale też przekonać ludzi być może do innych celów, jednocząc przy wspólnym temacie.
Musimy, szanowni państwo, rozgraniczyć tutaj dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, o której pan redaktor wspomniał, czyli że to też Polacy dokonują przestępstw, dokonują czynów haniebnych. Oczywiście zgadzamy się, natomiast widzimy to po statystykach, mamy już bardzo dużo tych statystyk, że tam, gdzie są nielegalni migranci, tych przestępstw na tle seksualnym, przede wszystkim na tle seksualnym, jest coraz więcej, więc to nie są jakieś fejkowe informacje, tylko to jest już fakt. Fakt, który ma miejsce w Europie Zachodniej. Europa Zachodnia pomyliła się w tej kwestii. Nielegalna migracja, jak już widzimy, jest zła. Zła przede wszystkim dla naszych kobiet, dla naszych dzieci, bo są to osoby najmniej, są to osoby po prostu bezbronne.
Przykład Międzyrzeca Podlaskiego, kilkanaście nacji. W sumie byliśmy również dzisiaj w tym mieście. Osoby Z obcych krajów, innych krajów spotyka się normalnie na ulicach, w restauracjach, w gastronomii, w sklepach. To dzisiaj między innymi ja miałem taki też przykład, ale tak jest tam na co dzień. W Międzyrzecu Podlaskim nie słyszy się informacji o tym, żeby te osoby prowokowały. Jeśli są jakieś sytuacje, to między sobą. Mało tego potwierdzę, ponieważ podczas jednej z sesji Rady Powiatu komendant miejski policji informował o tych sprawach i mówił, że takiej sytuacji tam się jednak nie notuje. Natomiast oczywiście są inne przykłady. Czy też nie warto dozować w pewnych sytuacjach tego strachu, tych obaw? Jak uważacie?
Panie redaktorze, my przede wszystkim chcemy być mądrzy przed szkodą. Wiemy o tych osobach, które zamieszkują w Międzyrzecu Podlaskim, już takie osoby pojawiają się w Białej Podlaskiej, natomiast jest to w tej chwili niewielka ilość. Z doświadczenia Europy Zachodniej wiemy, że jak pojawi się tych ludzi coraz więcej, to to zagrożenie wzrasta. Ci ludzie grupują się, chodzą większą grupą, czują się po prostu pewniej. A my po prostu chcemy być bezpieczni we własnym kraju.
Na tabliczkach widziałem również hasła dotyczące Ukrainy i Ukraińców. To w takim razie dopytam, czy są nacje, które są mile widziane w Polsce? Na czym to polega? Jakim obcokrajowcem należałoby być, który byłby przez nas, przez część społeczeństwa zaakceptowany?
Przede wszystkim Polska jest gościnnym krajem. My tutaj ugościmy każdego, który chce w naszym kraju żyć, pracować i dostosować się do naszych tradycji, do naszych wartości.
Zachować nasze normy.
Zachować nasze normy. Natomiast my jesteśmy tutaj przeciwnikiem kultury obcej nam, kultury, która nie szanuje kobiet. Dlatego, tak jak już wcześniej wspomniałem, tutaj chcemy zadbać o nasze dzieci, nasze przyszłe pokolenia, o nasze kobiety. I tu jest, szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, ta różnica.
Konferencja na początku miała się również odbyć i dotyczyć flagi Ukrainy na balkonie Urzędu Miasta. Jest remont, drobne prace konserwatorskie, tej flagi nie ma, więc być może i z tym nie było dzisiaj powiązań dużych. Natomiast co słychać w tym temacie? Czy odpuściliście? Jakie są tutaj kolejne kroki podejmowane, wymiana pism? Jak to wygląda?
To znaczy, szanowni państwo, my tego tematu nie odpuściliśmy, dokładamy do tego tematu kolejne. Natomiast proszę poczekać jeszcze chwilkę. Na koniec lipca myślę, że spotkamy się być może w tym miejscu i powiemy o naszych dalszych działaniach. Tutaj jeden z naszych członków zadał pytanie panu prezydentowi w trybie dostępu do informacji publicznej, kto wykonuje ten remont, czy jest jakaś umowa na wykonanie tego remontu. Z informacji, które uzyskaliśmy, dowiedzieliśmy się, że to pracownik Urzędu Miasta będzie wykonywał ten remont. Także
Sposobem gospodarczym.
Też nie wiemy, jakim sposobem, natomiast zdziwiła nas ta odpowiedź, że to któryś z pracowników, natomiast dostaliśmy taką bardzo lakoniczną, wymijającą odpowiedź, ale szanowni państwo, będziemy dalej drążyć ten temat i proszę, poczekajcie na koniec lipca, będzie naprawdę duża informacja. Witam państwa bardzo serdecznie, nazywam się Paweł Borysiuk, Konfederacja. Szanowni państwo, spotykamy się dziś, aby wyrazić nasz sprzeciw przeciwko nielegalnej migracji. W całej Polsce, w 80 miastach organizowane są dzisiaj pikiety. Chcemy wyrazić nasz głos w tej sprawie. Chcemy, aby Polska była bezpieczna, aby nasze miasto, Biała Podlaska, nie podzieliło losu miast z Francji, Niemiec czy Szwecji. Jesteśmy tutaj po to, aby zadbać o bezpieczeństwo naszych dzieci, naszych przyszłych pokoleń. Szanowni Państwo, teraz oddam głos koledze Kamilowi. Bardzo proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Kamil Lewczuk, Konfederacja. Tutaj już kolega wspomniał, że spotkaliśmy się tutaj protestować przeciwko nielegalnej imigracji. Chcemy też podkreślić bardzo, jak ważne są dla nas losy żołnierzy, którzy na naszej wschodniej granicy są atakowani. Też mamy przypadek śmierci jednego żołnierza sprzed 2 lat. Także chcielibyśmy tą pikietą wyrazić swój sprzeciw przeciwko władzy, przeciwko bierności władzy. Także dziękuję Państwu bardzo i zapraszamy na wiec.
Jako przewodniczący dzisiejszego zgromadzenia oficjalnie je otwieram. Drodzy przyjaciele, stoję tu dziś przed wami nie tylko jako organizator tego wydarzenia, nie tylko jako przewodniczący zgromadzenia. Stoję przed państwem przede wszystkim jako Polak, jako ojciec, jako ktoś, kto patrzy na to, co dzieje się wokół nas, z coraz większym niepokojem, ale też z coraz większą determinacją. Mam dwie małe córki i każdego dnia, kiedy patrzę, jak się uśmiechają, jak poznają ten świat, zadaję sobie jedno pytanie. W jakiej Polsce one dorosną? Czy będzie Polska bezpieczna? Czy będzie wolna? Polska, w której będą mogły być dumne z tego, kim są, skąd pochodzą, gdzie nie będą musiały bać się wyjść wieczorem na ulicę.
Banerze ten
Dziś widzimy, że te pytania są coraz bardziej aktualne.
zęby pokazuje, że wszystko jest w porządku. Nie jedzie tutaj, żeby nową szczękę.
Bo ci, którzy powinni nas chronić, ci, którzy powinni stać na straży naszego bezpieczeństwa, są bierni, nieudolni i ślepi na zagrożenia.
Codziennie słyszymy o nielegalnej migracji, o ludziach przekraczających nasze granice, o problemach, które zachodnia Europa już zna, a których my nie chcemy. A co robi rząd? Co robi władza? Zamiast działać realnie i skutecznie, pozoruje tylko te działania. Zamiast chronić nas i nasze dzieci, udają, że problemu nie ma. A my wiemy, że ten problem istnieje i będzie narastał. I jeśli my teraz nie powiemy jasno, wyraźnie i zdecydowanie dość, to za chwilę może być za późno. Szanowni Państwo, dlatego tu dziś jesteśmy, bo Polska to nie abstrakcja. Polska to nasze domy, nasze rodziny, nasze dzieci. Jeśli my ich nie obronimy, nikt za nas tego nie zrobi. Chcemy Polski bezpiecznej, która chroni swoich obywateli, która nie zgadza się na narzucane z zewnątrz rozwiązania. Polski, która nie udaje, że wszystko jest w porządku, gdy zagrożenia rosną z każdym dniem. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do następnej części naszego zgromadzenia, chciałbym, abyśmy minutą ciszy uczcili pamięć zamordowanej 24-letniej Klaudii z Torunia. Niech to będzie też moment, w którym każdy z nas pomyśli, dlaczego tu dziś przyszedł. Dziękuję bardzo. Teraz oddam głos kolejnym mówcom. Każdy z nich powie coś ważnego. Każdy z nich przypomni nam, dlaczego nie możemy milczeć, dlaczego musimy mówić głośno, dlaczego musimy być razem. Bo tylko razem możemy coś zmienić.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Białej drodzy mieszkańcy Białej Podlaskiej i całego powiatu bialskiego. Nazywam się Adam Chryś. Razem z koleżankami i kolegami jako Klub Konfederacji zorganizowaliśmy dzisiaj wiec pod hasłem Stop Imigracji. Takich wieców Konfederacja organizuje dzisiaj ponad 80 w całej Polsce.
Taki protest ma na celu pokazać całemu światu i naszym rządzącym, że się sprzeciwiamy takim procesom. Mówimy głośno stop imigracji, stop islamizacji, stop uchodźcom. Musimy zadbać sami o swoją ziemię, o swoje rodziny, o swój byt. Bo jak widzimy, obecny rząd, rząd Donalda Tuska, nie radzi sobie z tym skutecznie. Szanowni mieszkańcy powiatu bialskiego, jesteśmy jednym z paru powiatów sąsiadujących z Białorusią z reżimem Łukaszenki. Od wielu lat toczy się tak zwana wojna hybrydowa. Masowo przerzucani są przez granicę uchodźcy na teren naszego kraju, na teren naszego powiatu. Są to osoby o innej religii, o innych poglądach. My się temu głośno sprzeciwiamy. Proszę Was o zaangażowania w takich manifestacjach jak dzisiaj i głośno krzyczeć stop imigracji, stop islamizacji, stop uchodźcom. Dziękuję.
Szanowni Państwo, nazywam się Damian Stępkowski i mam do Was pytanie. Co zrobicie, gdy ktoś obcy wejdzie do Waszego domu bez pukania, będzie szarpał za klamkę, spróbuje wyłamać Wasz zamek? Wpuścicie go? Z uśmiechem? Nie. Będziecie bronić naszego domu, swojego domu. I słusznie. Nielegalna migracja to nie goście z kwiatami w ręku. To intruzi, którzy ignorują nasze nie. Jesteśmy gościnnym narodem. Polska zawsze otwierała drzwi tym, którzy pukają z szacunkiem. I to jest słowo klucz. Szacunek to podstawa. Prawo to podstawa. A ci, którzy je łamią, stawiają pod znakiem zapytania nasze bezpieczeństwo. Bo kim oni są? Przyjaciółmi? Sąsiadami? Napastnikami z nożem w kieszeni? Nie wiemy. I nie możemy ryzykować. Dziś stoimy tu, by powiedzieć dość. Polska to nie przechowalnia dla nieproszonych gości. Nasz kraj to nie plac zabaw dla tych, którzy depczą nasze zasady. Musimy działać razem, jak rodzina, która chroni to, co jej drogie. Ostrożność to nie nienawiść, to mądrość. Polska to nasz skarb, nasze dziedzictwo. Nie oddamy go bez walki. A przede wszystkim Polska to nasz dom, którego nie oddamy w obce ręce. Brońmy granic, brońmy Polski. Dziękuję.
Panie, to są Niemcy lat 30.
Czołem Wielkiej Polsce. Zebraliśmy się tu dziś, by wspólnie powiedzieć stop niekontrolowanej imigracji. Spójrzmy na to, co dzieje się w Europie Zachodniej, we Francji, w Niemczech, w Szwecji.
Przez lata przyjmowali setki tysięcy, miliony imigrantów. Bez planu, bez pomysłu, bez kontroli, bez zasad. Dziś mają dramatyczny wzrost przestępczości, terrorystyczne zamachy, są tworzone strefy no-go. Całe dzielnice przestają być częścią ich kraju. Czy chcemy, by to samo działo się tutaj, w Białej Podlaskiej, Międzyrzeczu Podlaskim czy Parczewie? To nie jest mowa nienawiści, to jest mowa o odpowiedzialności. Polska była i jest zawsze krajem otwartym i gościnnym, ale gościnność musi mieć swoje granice. Dziś naszym obowiązkiem jest dbać o bezpieczeństwo polskich rodzin, o naszą tożsamość, kulturę i przyszłość dzieci. Zamiast masowego ściągania imigrantów domagamy się od rządu realnej polityki prorodzinnej, wsparcia dla polskich przedsiębiorców i inwestycji w edukację i zdrowie Polaków. To są priorytety, które powinny wyznaczać przyszłość naszej ojczyzny. Rozmawiajcie o tym w swoich domach, w miejscach pracy, wśród sąsiadów. Nie dajmy się uciszyć poprawności politycznej. Tylko świadome społeczeństwo może powstrzymać procesy, które w innych krajach doprowadziły do katastrofy społecznej. Nie jesteśmy sami, ale to od nas zależy. Ale to my decydujemy o przyszłości naszego kraju. Francuskie MSW przyznaje, że 80% napadów w Paryżu popełniają osoby pochodzenia migracyjnego. W Niemczech 42% podejrzanych o przestępstwo z użyciem przemocy to cudzoziemcy. W Szwecji w przypadku napaści seksualnych dokonywanych przez nieznajomych aż 75% sprawców ma tło migracyjne. Dane Eurostatu jasno pokazują, że większość migrantów w Unii Europejskiej to młodzi mężczyźni, którzy bardzo często przyjeżdżają tutaj bez rodzin, bez kwalifikacji, co najważniejsze, bez zamiaru integracji. Chcemy, by Polska była krajem bezpiecznym i suwerennym, a nie powielała błędy krajów Zachodu, które dziś za swoją naiwność płacą najwyższą cenę. Dlatego jako cała Konfederacja mówimy głośno i wyraźnie nie. Nie dla niekontrolowanej i masowej imigracji. Nie dla niszczenia naszego bezpieczeństwa i spokoju. Domagamy się rozsądnej polityki migracyjnej i przede wszystkim ochrony polskiego interesu narodowego. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Białej Podlaskiej, spotkamy się dzisiaj tutaj, żeby głośno i jasno powiedzieć, że nie zgadzamy się na nielegalną imigrację i na to, by decyzje o naszej przyszłości zapadały bez udziału mieszkańców. Biała Podlaska to miejsce, gdzie można po cichu realizować gdzie nie można po cichu realizować polityki migracyjnej bez pytania lokalnej społeczności o zdanie. My mamy prawo wiedzieć. Prawo wiedzieć, kto tu ma przyjechać i na jakich warunkach. Czy nasze dzieci, szkoły i ich bezpieczeństwo są brane pod uwagę. Nie jesteśmy przeciwni ludziom, którzy uciekają przed wojną, ale mamy pełne prawo sprzeciwiać się niekontrolowanemu napływowi ludzi bez dokumentów, bez ich weryfikacji, bez jasnych zasad. Biała nie będzie miejscem eksperymentów rządowych. Tu mieszkają nasze rodziny, tu płacimy podatki, nie chcemy czuć się bezpiecznie. Chcemy czuć się bezpiecznie. Jako mieszkaniec Białej od urodzenia nie chciałbym, aby doszła taka sytuacja u nas, że po 20 ktokolwiek z was, czy ja, czy nasze rodziny, będziemy bać się wyjść z domu i martwić, co nas spotka za zakrętem. Dlatego mówimy tak ochronie polskich granic, tak legalnym procedurom, nie decyzjom zza biurka, które omijają mieszkańców. Domagamy się szacunku dla naszej społeczności i pełnej przejrzystości w sprawach migracyjnych. To jest nasz dom i nikt nie ma prawa urządzać go po swojemu. <laughs> Urządzać go za nas. Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Kamil Lewczuk, Konfederacja. Spotkaliśmy się tutaj nie z nienawiści, ale z miłości do naszej ojczyzny. Bo Polska to nie jest hotel, w którym każdy może mieszkać, kiedy chce. Polska to nasz dom, a domu się nie oddaje. Dom się broni. Elity chcą nam wmówić, że bez masowej imigracji sobie nie poradzimy. Że musimy otworzyć granice, bo brakuje rąk do pracy. Ale my wiemy, że to kłamstwo. Bo młodzi Polacy wyjeżdżają, a na ich miejsce sprowadza się ludzi, którzy nie znają naszego języka, których nie obchodzi nasza kultura i nie szanują naszych wartości. Widzimy to w innych krajach, tak jak Niemcy, Francja, Hiszpania ostatnio też. Zamieszki, ataki. Czy naprawdę chcemy, żeby było tak samo u nas? Czy chcemy pójść tą samą drogą? Nie jesteśmy przeciwko pomocy, ale pomoc nie może oznaczać zgody na rozkład państwa.
Na utratę bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, tutaj każdy z nas już mówił, że najważniejsze jest bezpieczeństwo nasze, naszych rodzin, naszych dzieci. Mamy prawo mówić dość. Chcemy Polski, która stoi na własnych nogach. Polski bez strachu. Bo jeśli my o to nie zadbamy, to nikt tego nie zrobi za nas. Dlatego dzisiaj cała Polska chce wołać jednym głosem: stop nielegalnej imigracji. Tak dla suwerennej Polski. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, proszę pozwolić, że posłużę się przygotowanym tekstem, bo to, o czym chcę dziś mówić, porusza mnie bardzo głęboko. Stoję dziś tutaj nie tylko dlatego, że szukam rozgłosu, nie dlatego, że polityka mnie pasjonuje. Stoję tutaj, bo czuję, że jestem zmuszona powiedzieć parę słów. Jestem zwykłą kobietą. Mam dwójkę dzieci, mam męża, mam rodzinę. Tak jak większość z Was. I tak jak wy, chcę żyć spokojnie. Chcę móc wysłać moje dzieci do szkoły bez lęku. Chcę móc pójść wieczorem do sklepu bez zastanawiania się, czy ktoś za mną nie idzie. Ale coraz częściej mam w sercu niepokój. Wiem, że nie tylko ja. Rozmawiam z koleżankami, z sąsiadkami i słyszę to samo. Że widzimy, co się dzieje w Europie. Że widzimy, jak kobiety w Niemczech, we Francji, w Szwecji muszą się bać. Bo pozwolono tam na niekontrolowaną imigrację ludzi, którzy nie szanują naszych zasad. Widzimy statystyki, ale to nie liczby bolą najbardziej. Najbardziej boli to, że te kobiety takie jak my muszą zmieniać swoje życie. Zmienili im świat, bo ktoś nie pomyślał o bezpieczeństwie, tylko o polityce. Nie chcę, żeby moje dzieci dorastały w Polsce, w której dziewczynka musi się zastanawiać, czy włożyć spódnicę, czy raczej długie spodnie, żeby nie prowokować. Nie chcę, żeby moja córka musiała bać się ludzi na ulicy. Ja sama pamiętam, jak jako dziewczyna wracałam pieszo z koleżankami po imprezie. Było bezpiecznie. Chciałabym, żeby tak było dalej. Chciałabym, żeby moje dzieci też mogły tak żyć. A tymczasem w naszym kraju cisza, brak decyzji, brak jasnych zasad. Pozwala się, by wszystko działo się samo, jakby to nie miało konsekwencji. Dlatego dzisiaj, jako matka, żona, córka i przede wszystkim Polka, mówię wyraźnie i zdecydowanie. Stop masowej imigracji w Polsce. Nie dlatego, że jestem przeciwko ludziom, ale dlatego, że najpierw musimy dbać o siebie, o swoje rodziny, o swoje bezpieczeństwo.
Apeluję do władz, nie ignorujcie tego. Apeluję tu do wszystkich, do was wszystkich, którzy tutaj dziś jesteście. Nie milczcie, bo jeśli będziemy cicho dziś, jutro będzie za późno. Niech Polska zostanie Polską, krajem, w którym matka może być spokojna o swoje dzieci. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, chciałbym Wam każdemu z osobna podziękować za dzisiejszą obecność. Dziękuję za odwagę, by stanąć razem w obronie spraw, które dla nas są najważniejsze. To, co dzisiaj tutaj wybrzmiało, to nie tylko głosy sprzeciwu tego, co złe. To był przede wszystkim głos ludzi, którzy kochają swoją ojczyznę i chcą dla niej dobra. Ludzi, którzy nie godzą się na obojętność, którzy nie boją się mówić wprost. Polska to nasz dom i będziemy jej bronić. Nie możemy pozwolić, żeby strach, bierność czy fałszywa poprawność zwyciężyły nad zdrowym rozsądkiem, nad prawdą, nad tradycją. Nasz głos ma znaczenie. To od nas zależy, jaką Polskę zostawimy kolejnym pokoleniom. Szanowni Państwo, na zakończenie naszego dzisiejszego zgromadzenia chciałbym, abyśmy wspólnie odśpiewali hymn. Niech to będzie jasny, mocny sygnał. Jesteśmy tu, jesteśmy razem, jesteśmy Polakami. Do hymnu. Jeszcze Polska
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.